Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na kanale Basi to Pasi. Dzisiaj witam się z Wami ponownie z mojej sypialni. Jakiś czas tutaj nie nagrywałam, a dzisiaj nie bez powodu nagrywam na tym tle, ponieważ jak widzicie już pewnie po tytule, zapraszam Was na filmik, który ja osobiście uwielbiam oglądać na YouTubach u koleżanek, po fachu nazwijmy to, czyli zapraszam Was na organizację mojej szafy. Dużo Wam mówiłam, na kanale były lookbooki, było kilka stylizacji jednej rzeczy, była mowa o szafie kapsułowej, a ja Wam tej szafy nie pokazywałam tak na żywo. Więc dzisiaj sobie o tym pomówimy. I co, jeżeli taki odcinek przypadnie Wam do gustu, nie zapomnijcie kciukować filmiku. Zapraszam serdecznie do oglądania mojej szafy. I na samym początku chciałabym wspomnieć o kilku kwestiach. Po pierwsze, jeżeli będzie słychać jakieś skrzypienie, to jest to skrzypienie podłogi, niestety, ponieważ w tym miejscu, o, nie wiem, czy to teraz wyłapię. Aparat bardzo szybko wszystko łapie, nie mam mikrofonu, także przepraszam za takie małe detale, tak samo echo, sypialnia nie jest jakaś ogromna. Okej, ale już na temat. Jeżeli chodzi o szafę, ci co mnie oglądają, a ci co jeszcze mnie nie oglądają, po pierwsze mam na imię Basia, jak się można domyśleć, a po drugie jestem w trakcie budowania szafy kapsułowej. Co to jest szafa kapsułowa? Dzisiaj już nie będę strzępiła języka, także odsyłam Was do takich filmików, które już u mnie na kanale były. Tutaj gdzieś pojawią się linki, bądź też postaram się podlinkować te filmiki w opisie tego filmu. W ogóle zawsze warto jest czytać opisy, od razu daję Wam znać. Jeżeli chodzi o dzisiejszą naszą bohaterkę, szafę, to pokażę Wam ją od środka, jak to wygląda, jak ja robię segregację ubrań i co mi się sprawdza i co mi się nie sprawdza, ponieważ jak widzicie, można się domyśleć, chyba to widać, to nie jest szafa z Ikei, to jest szafa na wymiar, także powiem Wam, co jest fajnego, jakie rozwiązania będę chciała przenieść do kolejnego mieszkania, które z mężem kupiliśmy i będziemy remontować, a które rozwiązania tu nam się nie sprawdziły i na pewno będziemy chcieli to zrobić inaczej. Także co? Przechodzimy do rzeczy. Jak widzicie moją szafę, ona taka mała nie jest, ponieważ składa się, można powiedzieć, z dwóch części. Tu jest jedna część i mamy drzwiczki oczywiście. I to jest strona mojego męża, także o niej sobie dzisiaj nie mówimy, to nie ten odcinek. Natomiast dzisiaj pomówimy o tej stronie, to jest moja część, dwie pary drzwi, na górze, teraz tego nie widzicie, pokażę Wam na przebitce, jest taki pawlaczek, nazwijmy to. No i na dole mamy jeszcze szuflady. Natomiast zaczniemy od tego wnętrza. Jeżeli chodzi o szerokości, może kogoś to będzie interesowało, nie pamiętam jak wysokość, my mamy szafę właściwie do sufitu. Natomiast jeżeli chodzi o tutaj szerokości od tej strony do tej, czyli połowa szafy, jest to 90 cm.
Czyli taką mam przestrzeń. I teraz jak to wygląda, kiedy szafę sobie otworzymy? Na wstępie też jeszcze powiem, że nie wszystkie ubrania znajdziemy w środku, są takie ubrania jak chociażby to, co mam na sobie, które są po prostu na zewnątrz, których tutaj w szafie nie ma, czyli to, co mam na sobie, to, co się akurat suszy, tak, po praniu i tak dalej. Natomiast reszta jak najbardziej tutaj jest. Niedawno robiłam porządki, więc mam nadzieję, że to będzie widać. Ok, otwieramy sobie skrzydła. Tak jak widzicie, właśnie my mamy nie przesuwną szafę, tylko zdecydowaliśmy się na drzwiczki. Ogółem wolałabym, żeby była to szafa z przesuwanymi drzwiami, natomiast ze względu na to, że tutaj mamy 1,80 m, no to nie chcieliśmy takiego dużego tego martwego pola po środku, tak? Po środku szafy, więc zdecydowaliśmy się na otwieranie drzwi. No wiecie, wszystko ma jakieś plusy i minusy. I tak szafa prezentuje się od środka. Jak można od razu zauważyć, bardzo dużą przestrzeń zajmują tutaj wieszaki, czyli tak naprawdę cała góra mamy jeden drążek, te 90 cm są to wieszaki, na których mam no, powieszone oczywiście ubrania, tutaj nam się coś poprzesuwało. Później mamy dwie półeczki, także jedną półkę widzicie tutaj z ubraniami głęboką, druga półka jest troszeczkę niżej, także też sobie zaraz zjedziemy i o tym pomówimy. Ale okej, zacznijmy może od naszej góry. Jeżeli chodzi o górę, to jak można <laughs> zauważyć, myślę, że to, mam nadzieję właściwie, że to jest widoczne, bo może nie być takie oczywiste, to raczej starałam się pogrupować te ubrania kolorystycznie. Czyli jak zobaczycie, zaczynamy od początku, są ubrania białe, później jakieś są błękity, tu jeszcze wisiała ta bluzka, taki ni to błękit, ni to lila, którą mam na sobie. Mamy szarości, mamy rzeczy różowe, jedna fioletowa bluzka, która była w holu, nad którą się właśnie miałam zastanowić, czy się dobrze czuję w tym kolorze, czy też nie. Później mamy tu beże, karmele, granaty, paseczki i ubrania czarne. Okej, można powiedzieć, dobrze Baśka, posegregowałaś to kolorystycznie, ale nie do końca, bo zobaczcie, tutaj mamy coś w kwiatki, tutaj na końcu też mamy właściwie każdy kolor nie do pary. Tutaj mam maxi sukienkę i ona jest taka, zobaczcie, aż tyle. I cały ten materiał niestety muszę kłaść na tej półce, ponieważ mam za mało przestrzeni. Także to już jest taka pierwsza rzecz, którą Wam zaznaczam, że w nowym mieszkaniu na pewno będę chciała sobie zrobić taką przestrzeń wąską, nie wiem na ile, 30 cm. Myślę, że spokojnie powinno wystarczyć, gdzie będę miała, nie będę miała tutaj tej półki, tylko będę miała to ściosane tak i po prostu te sukienki będą mogły sobie swobodnie wisieć, bo w tym momencie wygląda to nie do końca tak, jakbym chciała. I tylko z tego względu właśnie rzeczy najdłuższe mam tu z lewej strony i tak samo z prawej strony, zobaczcie, powieszone. No bo gdyby były po środku, to po środku miałabym zajętą półkę, tylko po prostu te rzeczy by mi tak zwisały nieładnie, nieestetycznie. Mój system jest taki, że kolorystycznie czy mi się to sprawdza, czy mi się nie sprawdza, bo różnie to dziewczyny mówią. Ogółem mi się sprawdza. Sprawdza mi się pod kątem takim wizerunkowym, na co mam ochotę, czyli na przykład jeżeli chcę się rozweselić, mam gorszy dzień i chcę nadać jakby rumieńców tutaj, wiecie, buzi, no to zazwyczaj sięgam po jakieś, nie wiem, kolory takie niemocne, bo takich u mnie raczej nie ma, ale takie bardziej żywe, czyli albo to są róże, więc sobie sięgam, wiecie, po wieszaki z różowymi rzeczami, albo mam ochotę na karmelek, więc sięgam sobie po coś karmelowego i od razu mam ułatwienie. Jeżeli mam ochotę na paski, stwierdzam, założyłam dzisiaj jakieś paski, albo żeby zrobić się matchy matchy z dziećmi, a one mają coś w paski, no to wtedy też już wiem, gdzie te paski są, łatwo mi się po to sięga i wiem, co z czym mniej więcej kolorystycznie pasuje. Sprawdza mi się to też z takiego bardzo przyziemnego, praktycznego punktu widzenia, o którym nie widziałam, żeby na YouTubach dziewczyny mówiły, a mianowicie pod kątem prania. Nie wiem, jak jest u Was, ale u mnie jest tak, że no oczywiście chyba w każdym domu, wybaczcie, podłoga skrzypi, chyba w każdym domu jest tak, że dzielimy sobie pranie na te jasne i na to kolorowe. Niektórzy jeszcze dzielą na czarne, ja tego nie robię, ale nieważne. I wiecie, jeżeli danego dnia uprałam białe ubrania, no to potem chcę uzbierać jak najwięcej prania kolorowego, żeby wstawić następne pranie na kolejny dzień, a niekoniecznie jasne, no bo już je uprałam, tak? Więc jeżeli wiem, że dzisiaj, dajmy na to, mamy niedzielę, wczoraj robiłam pranie jasne, a nie wiem, jutro planuję zrobić pranie kolorowe, mamy ranek, no to biorę coś z rzeczy niejasnych, tylko z kolorowych, żeby mi się uzbierało do prania. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, kto tak robi. U nas w domu tak się robi, mój mąż zawsze się pyta, to jakie teraz będzie pranie, jasne czy kolorowe? Ja mówię, no jasne. Okej, to założę jasną koszulkę, tak, i tam, nie wiem, jasną bieliznę i tak dalej. No po prostu tak mamy z punktu praktycznego, mamy dwójkę dzieci, <laughs> więc po prostu tak robimy. Żeby to wszystko schludnie wyglądało, to wszystkie ubrania, które u mnie wiszą, tak samo u męża, są powieszone na kolorystycznie takich samych wieszakach. U nas to są akurat czarne wieszaki. Wiem, wolałabym białe, bardziej by mi się podobały, ale powiem Wam, że przechodziliśmy już przez wieszaki z IKEA drewniane i to nam się nie sprawdziło, jednak one były takie za szorstkie. Drewniane mamy, ale w innej szafie, gdzie są płaszcze, kurtki i tak dalej i na te drewniane kupiliśmy takie osłonki z IKEA. Natomiast w domu mamy czarne, bo białych po prostu nie było. Natomiast daję Wam znać, że jeżeli jesteście dopiero na etapie urządzania garderoby, urządzania Waszej szafy i brakuje Wam wieszaków, to w Ikei się pojawiły ponownie plastikowe wieszaki w kolorze białym, także lucky you. Ja niestety już nie mogę sobie na to pozwolić, nie będę teraz wszystkich wieszaków na hop siup wymieniała, bo to jednak też byłby koszt. Także u nas wieszaki czarne, tak jak powiedziałam, kolorystycznie. Ja też grupuję sobie szafę na rzeczy letnie i zimowe, także wszystkie rzeczy, które są zimowe, typowo jakieś golfy, bardzo ciepłe swetry, jakieś szlafroki zimowe, no to to mam właśnie w tym pawlaczyku wspomnianym na samej górze. I to przechowujemy w workach próżniowych też z IKEA. Odsysamy powietrze, jasne, te ubrania potem nadają się znowu do prania, ja je zawsze piorę i dopiero chowam. Później niestety muszę je wyprać ponownie, ponieważ są pogniecione, ale zajmuje to tak mało miejsca, że jestem w stanie się z tym pogodzić, tak? Kiedy przechowywaliśmy je w takich pokrowcach, pudłach, no to niestety zajmowały tego miejsca więcej, także coś za coś. Tak jak powiedziałam, tutaj mam ubrania letnie, wiosenne, możemy tutaj spotkać wszystko. Tu są i topy, Mogę Wam pokazać białe zwyklaki, naprawdę przezwyczajne, z takim koronkowym obszyciem, ale nie tylko. T-shirty białe, o których myślę, że też zrobię filmik, bo ich jest pełno. Ja bardzo lubię białe t-shirty i z jakimiś printami małymi. Mam moją nową kurtkę jeansową z tego sezonu z Bershki, marynarki, ale tak jak widzicie, marynarki też są pogrupowane kolorystycznie. Koszule jakieś, ich nie mam dużo, ale coś tam zawsze się znajdzie. I powiem Wam, że na samym końcu, tak jak to mówiłam, że mam maxi sukienkę, przemieszczę się szybko. To tutaj też mam jakieś sukienki i spódnice, takie długie maxi, także znajdziemy tutaj na przykład spódnicę czarną z Pull&Bear w takie białe paciaje, czarną sukienkę w kwiaty, czerwoną sukienkę, no i tu trochę karmelowych i spodnie. Spodnie, które są materiałowe i też nie chcę ich składać, bo by się pomięły i byłoby widać, wiecie, gdzie zostały złożone, więc też trzymam na wieszakach. Plus, żeby odgrodzić te dwie rzeczy, czyli jakby wszystkie ubrania od tych najdłuższych bocznych, to tutaj jeszcze trzymam kilka wolnych wieszaków, też właśnie tych z IKEA, kilka wolnych na jakieś ubrania, jak nie wiem, czasem muszę coś powiesić na przykład z prania, a nie chcę tego wieszać na suszarce, bo wtedy wiecie, ten pręt tak nieładnie mi się odznaczy na koszulce, załóżmy, no to wtedy od razu wieszam na wieszak, więc tutaj mam kilka wieszaków pustych, które na co dzień w użyciu nie są, ale przydają się właśnie na jakieś rzeczy z prania. Ok, tyle jeżeli chodzi o część z wieszakami, strasznie się rozgadałam. Poniżej mamy półeczkę, którą też tutaj możecie zauważyć. Co ja trzymam na półce? Właśnie, od razu Wam powiem, jaki jest minus. Nie polecam głębokich półek. Niestety, tutaj wyszło jak wyszło. Innego rozwiązania nie widzieliśmy, nie opłacało się tego jakoś dzielić na mniejsze półeczki. Niestety, ale głębokie półki mają to do siebie, że tutaj rękę całą do końca mogę wsadzić. Nie do końca wygodnie mi się z tego korzysta. Niestety, poukładałam sobie jakieś kubki, mam nadzieję, że ten porządek widać i tak te ubrania trzymam. Jak widzicie, tutaj też staram się trzymać kolorystycznego jakiegoś schematu. Zacznę może od tej strony, tu są same spodnie, także zobaczymy, mamy spodnie białe, które dostałam w spadku od mojej mamy. Dalej mamy jasne dżinsy, które teraz kupiłam w Stradivariusie. Zresztą większość moich jeansów jest ze Stradivariusa. Później mamy jeansy chyba z Mango, czarne jeansy, a i jeszcze spódniczki, też tutaj trzymam. Z tyłu mamy dresy. Tu z przodu mamy szorciki, są to shorty też ze Stradivariusa, potem jakieś shorty chyba z C&A, kolorowe, one już są wiekowe, shorty czarne, do wszystkiego pasujące. Tu mamy topy, topy takie typowo letnie, natomiast jeżeli chodzi o tył, ta duża kupka z tyłu to są ubrania, zgadnijcie. Albo może się przydadzą i podomowe, też zrobiłam w nich segregację, ale jednak trochę miejsca zajmują, bo to są i dresy po domu, jakieś spódniczki po domu, jak jest upał, i t-shirty. A kupka ta na samym środku, z tyłu są to moje piżamki, piżamy, koszule, takie rzeczy, z których korzystam. Tutaj też muszę zrobić selekcję, ale stwierdziłam, że już po tym Nawet nie sezonie, tylko po okresie karmienia, gdzie no, jeżeli ma się małe dziecko i się karmi, tu mleko, tam mleko, coś się wyleje, się zaplami, nie wszystko się dopiera, więc stwierdziłam, że póki moja przygoda mleczna trwa, no to na razie się tych piżam nie pozbywam. Jeżeli coś już mi się, wiecie, skończy moją przygodę mleczną z synciem, to wtedy będę rezygnowała z niektórych piżamek czy tam koszul nocnych. Lecimy niżej. Ok, jeżeli chodzi o tę półkę niżej, jestem teraz na klęczkach, po prostu idę do Częstochowy albo nie wiem gdzie, ale żeby móc Wam to pokazać, no to musiałam się zniżyć do pewnego poziomu. Jeżeli chodzi o najniższą półkę, tak jak zobaczycie, tutaj trzymam pojemniki. Co jest w tych pojemnikach? Pierwszy, który wysunę, to są w ogóle pojemniki, już Wam pokazuję, z IKEA. Może je kojarzycie, może nie kojarzycie, takie pojemniki z kwiatuszkami, można powiedzieć z uchwytami. One tak się mniej więcej prezentują. Tu trzymam ubrania takie bardzo obszerne, bym powiedziała, czyli tu na przykład na przodzie jest cardigan, który nie musi wisieć na wieszaku, a na półce też, wiecie, no nie bardzo mam jak go trzymać, wolę go tak mieć tutaj za, jakby to powiedzieć, zawiniętego jak naleśnik. Później jest moja bluza, którą już też trochę znosiłam, kupiona w rozmiarze oversize'owym, żeby była na okres ciąży, ale cały czas z niej korzystam. Sukienka, którą bardzo lubię, miałam ją na swoim panieńskim, miałam też ją na weselach, ale teraz w niej nie chodzę, więc sobie tutaj siedzi. W kolejnym pojemniku, moi drodzy, <laughs> na samej górze mam kapelusze. W tym sezonie jakoś w nich nie chodziłam, w zeszłym nawet miałam sesję w tym jednym czarnym. Jeden kapelusz, oba z H&M-u, jeden słomkowy na okres letni, a drugi kapelusik taki z taką wstążką, nie wstążką, paskiem, wełniany, kupiony na promocji, też z H&M-u na okres jesienny. Także to są te kapelusiki. I dalej, jeżeli chodzi o ten pojemnik, identyczny z IKEA, mam tutaj siatki. Takie siatki, torebki, można powiedzieć, reklamówki, ale wiecie, takie materiałowe, gdyby mi były potrzebne na zakupy, ale nie tylko, one mi się przydają w ogóle przy małych dzieciach, wiecie, jeżeli gdzieś wychodzimy, trzeba na szybko spakować bidony, nie bidony, jakieś jedzenie, no to w podróży zawsze się przydają. Kolejny pojemnik, tu się <laughs> muszę troszkę przesunąć, może zniknę Wam z kadru. Kolejny pojemnik, jest to też pojemnik z IKEA, może go wyciągnę, tylko on jest taki większy. Też jest w te kwiatuszki, natomiast on tutaj ma po kilka przegródek, jak zobaczycie. Tych przegródek jest bodajże 6. 6 przegródek. Co ja tutaj trzymam? Tutaj głównie trzymam, moi drodzy, rajstopy, <laughs> jak widać. Wszystkie w tych oryginalnych opakowaniach, część tutaj pozwijanych oddzielnie, jakieś pończochy, nie pończochy. Mam tu też jakiś pasek, nie wiem co on tu robi, się zabłąkał. Także tego typu kwestie to są właściwie tylko rajstopy. Tak, mam tego od groma, mam tego za dużo, to są rajstopy i na okres letni, i na okres zimowy, jesienny, takie cieplejsze. Muszę w tym zrobić przebiórkę, bo tego jest na pewno za dużo. I na sam koniec, jak zobaczycie, widzicie, tu jest takie pudło i tego pudła Wam pokazywać nie będę, ponieważ tam są moje pamiątki pochowane. Są tam między innymi moje wszystkie pamiętniki.
Więc tak, takie rzeczy trzymam w szafie. No tak jakoś wyszło, nie mam innego miejsca, także one tutaj są dość schowane. <laughs> Także mam nadzieję, że ktokolwiek ogląda ten filmik, to zaraz mi się tutaj nie zakradnie właściwie i nie zabierze mi mojej cennej pamiątki z dzieciństwa. Okej, myślę, że już te półeczki mamy uzgodnione, co na tej, co na tej. Możemy przejść chyba na dół do szuflad. Wybaczcie kochani, światło mamy jakie mamy, także może nie jest ono jakieś idealne, ale niestety naprzeciwko szafy, o widać cień, naprzeciwko szafy jest łóżko. Łóżko mamy dość wysokie, także ono ten cień jakby po prostu pada przez to łóżko. No niestety. Okej, mamy 4 szuflady, wszystkie te szuflady są moje, u męża też są to dokładnie 4. I teraz co ja w nich trzymam? Tutaj nie chciałabym się zbyt mocno rozgadywać ani Wam pokazywać, ponieważ tak, pierwsza szuflada jest to głównie moja bielizna, także nie będę Wam tego pokazywała. Trzymam tam czy bieliznę dolną głównie, czy też skarpetki, więc no po prostu tak to wygląda. Kolejna szuflada, o, ona się dotąd wysuwa. Kolejna szuflada to są szaliki, apaszki, paski, opaski, także już Wam pokazuję. Jeżeli chodzi o pojemniki, to pierwszy pojemnik to są też pojemniki z IKEA, taki turkusowy. Tutaj trzymam apaszki, wszystko mam pozwijane, ładnie pochowane, chyba że Zosia się tym bawiła, no to nieraz to wygląda lepiej. Także apaszka, szalik. Kolejny pojemnik, który dla Was wyciągnę, on już jest taki większy, to w tym pojemniku mam po prostu wrzucone moje opaski, tu są te nowe, które w którymś haulu mogliście oglądać, i moją czapkę taką letnią, typowo. Muszę to na chwilę wyjąć. W ostatnich pojemnikach na samym końcu, to wszystko było z jednego zestawu pojemników z IKEA. Tu mam takie dwa kwadratowe pojemniczki, też turkusowe, i w nich mam paski. Paski, z których teraz nie korzystam, ale są w bardzo dobrym stanie. Paski, z których korzystałam, ale są w trochę gorszym stanie, także wiecie, są pod znakiem zapytania. Tutaj też będę musiała zrobić porządki, także no widzicie, część rzeczy mam uporządkowanych, ale to nie jest tak, że wszystko hop siup. I tutaj z boku już Wam pokazuję, jeżeli chodzi o to, co trzymam, to z boku trzymam po prostu rękawiczki, ponieważ te pojemniki sięgają o tylko tutaj, tu jest jeszcze przestrzeń w szufladzie, nie zajmują całej szuflady, to tutaj z boczku sobie wykorzystuję miejsce i mam rękawiczki zimowe i rękawiczki jesienne. Także tak wygląda ta szuflada. Jeżeli chodzi o kolejną szufladę, tej też Wam nie będę otwierała, ponieważ tu mam głównie cyckonosze, no co ja będę ukrywała, cyckonosze, jakieś skarpetki, także trzymam je dokładnie tak samo w takich pojemnikach jak tu na górze, jak i tu na dole. Natomiast kolejna szufladka tutaj, nie wiem, czy to dobrze łapie, także może trochę Was przekręcę. Teraz chyba będziecie lepiej widzieć. Jeżeli chodzi o tą szufladę, to tutaj mamy troszkę na odwrót te pojemniki ułożone, czyli ten, co tam najdłuższy był z przodu, tutaj jest z tyłu i tu też mam jakąś bieliznę, więc nie będę jej wyjmować. Kolejne dwa kwadratowe pojemniczki, to tutaj mam po prostu kostiumy kąpielowe, także <laughs> letnie rzeczy. Akurat w taki sposób trzymam sobie doły i górę od kostiumów. W bocznej mam jakieś Paleo, już nie pamiętam jak to Pareo, Paleo, nie pamiętam. Takie też na wakacje, co można zarzucić, jakąś siatkę. No i w największym pojemniku, podobnie jak tam, mam czapki, natomiast tu są czapki jesienne, zimowe na razie są w Pawlaczyku, a tu mam czapki dwie jesienne, taką bordową i czapkę szarą w cekiny z Zary, jak i szalik. Szalik, który jest też taki jesienny, wczesnowiosenny, więc żebym jeden cieplejszy jakiś miała, także tak się prezentują szufladki. Ok, kochani, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o organizację mojej szafy. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Jak zauważyliście, ja gdzieś tam poniekąd o tym powiedziałam, w mojej szafie nie ma tutaj ani płaszczy, ani kurtek, z tego względu tak samo butów, że ja te rzeczy trzymam w innej szafie. Także mamy przedpokój. Tego filmiku myślę, że niestety na tym mieszkaniu już dla Was nie nagram, ponieważ na przedpokoju mamy tylko sztuczne światło, nie ma okien. To światło jest dosyć słabe, więc ciężko będzie mi to nakręcić. Także jeżeli chcecie zobaczyć kolekcję po prostu moich butów, czy kolekcję moich płaszczy, kurtek, to dajcie znać w komentarzu, nagram taki filmik, ale na tle, myślę, tutaj sypialnianym niż w tamtej szafie. Jeżeli chodzi o torebki, taki filmik już był na moim kanale, także też postaram się podlinkować na dole, albo tutaj gdzieś się pojawi, jeżeli chodzi o kolekcję moich torebek. Ona się troszkę od tamtego czasu uszczupliła, ale może coś tam wiecie. Jeżeli chcecie, to jakąś aktualizację też nagram. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik przypadł Wam do gustu. Za wszystkie jakieś małe niedogodności oczywiście przepraszam. Jeżeli filmik się podobał, standardowo poproszę o kciuka w górze. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, będzie mi szalenie miło, jeżeli tylko te treści Ci się podobają, modowe, lifestyle'owe, kosmetyczne, to będzie mi miło, jeżeli klikniesz w subskrypcję i w dzwoneczek, żeby na telefon przychodziły Ci powiadomienia o dwóch filmikach tygodniowo. A filmiki u mnie pojawiają się w środę i sobotę o godzinie 9. Ściskam Was mocno, życzę miłego dnia. Buziaczki! Pa, pa!